Kanał jak się nazywa?
Mój kanał jest Na Celowniku, Patryk.
Na celownik.
No tutaj Patryk mnie trochę ubiegł, bo chciałem dla Was tutaj niespodziankę małą zrobić. Dzisiaj chwilę porozmawiamy z Patrykiem. Cześć Patryk.
Siemano.
Co tam u Ciebie?
A pomału.
Pomału. Dzisiaj fajnie jest, słoneczko.
Tak, no. W końcu, bo w sumie te deszcze to już mnie trochę wykańczały.
No, akurat tutaj złożyłem sprzęt. Patryk mnie pochwalił, mówi, że profesjonalnie do tego podchodzę.
Dokładnie, no pierwszy raz taki sprzęt. <laughs> Super.
No, no to dobrze, to dobrze. Cieszę się bardzo. A słuchaj Patryk, powiedz mi, jak tam u Ciebie w ogóle, jeżeli chodzi o, e, bo też widzowie pytają, później Tomka zapytam, e, taki stary temat, jak, jak był lockdown, jak, jak, jak było e, e, pandemia, jak Wy tutaj dawaliście sobie radę?
No było ciężko. Przede wszystkim te początki, jak dwudziesta druga nikogo na ulicy, bo nie wiem, czy oni wprowadzili ten stan, że, że nie mogli ludzie chodzić, ale po prostu dwudziesta druga, nawet auta nie było, było ciężko.
No właśnie, to,
Ale ludzie stali, ludzie, którzy do dzisiaj nam pomagają, zwiększyli swoją siłę i, i razy dwa i po prostu dzięki temu daliśmy radę. No. I we dwóch też jest, wiadomo, łatwiej, także no było ciężko, ale przeżyliśmy, no.
no to, to, no właśnie. No to takie dobre pytanie było od widza, bo, bo tak w sumie to, to naprawdę to był ciężki czas dla wszystkich.
Tak, tak.
Pozamykali każdego w domu i, i, i wprowadzili restrykcje. No ale jakoś tam każdy przetrwał.
No przede wszystkim nawet i utrudnienia z wejściem do sklepów były, nie?
No właśnie.
Trzeba było testy, nie testy i w ogóle, no. Ja osobiście się nie zaraziłem wirusem, całe szczęście, Tomek tak samo. <laughs> Także... A byliśmy na to narażeni szczególnie, tak?
No pod tym względem tak.
Bo wiadomo, no, różne rzeczy i, i tak samo podnosimy, palimy, także no choćby i to, nie?
Oczywiście. Dokładnie. No ja miałem, miałem, miałem jakieś takie, ale miałem słabe objawy. Jakoś to bardzo łagodnie przeszedłem. E, aczkolwiek, no widzisz, w tej chwili już nie ma tego, nie?
Bo to z-, zwykła grypa, nie?
Czy...
Takie objawy, coś takiego, nie?
No, dokładnie, dokładnie. Jakiś tam po prostu rodzaj grypy. Myślę, że to tak jest. A powiedz mi, Patryk, jaki tam masz dzisiaj plan na dzień?
No cóż, no jutro też jest Feiertag, dzień wolny, no będę się starał robić jak najwięcej pieniędzy na jutro.
Dzień wolny jest jutro.
Chociaż od rana jest ciężko, no. Od rana zarobiłem osiem euro. No to jakiś jest katastrofa. No jakoś się przygotować będę musiał, <clears throat> wiadomo.
No innego planu nie mam na dzisiaj w sumie, no, bo co tu innego robić? Wszystko pozamykane.
No u Ciebie to jest o tyle dobrze, że Ty masz zdrowe ciało, nie? To, to nie jest tam Tomek z tymi stopami, to ma naprawdę problem.
No, no, stopy to już jest ciężko. I tu z rękoma mam problem. No ale ręce, a stopy to jest duża różnica, nie?
No ja i tak się do Tomkowi dziwię, że on po prostu śmiga jak, jak naprawdę maratończyk.
No, on ma tempo, ja nie jestem w stanie go dogonić czasami.
No ja też mam problem, jak, jak go filmuję, to po prostu nie nadążam. A on jeszcze, wiesz, tu zaglądnie, tam zaglądnie i, i po prostu tak cały czas gdzieś coś.
No. No, zażywamy dobre znieczulenie też i, i także no, to duży wpływ ma na to, nie?
No,
Że nie czujemy tego bólu. Bo z rana na przykład jak wstaniemy i to zejdzie, to ból jest u, czy on, jego nóg, czy moich rąk, to jest nic fajnego.
no dokładnie, to, to widać, widać, że, że cierpi, nie? No i tutaj też widzowie tam mówili, że e, nagrywamy tam w kółko e, to, co tam inne kanały, no tutaj nie, no my na kanale chcemy zrobić po prostu bardziej taki kreatywny kanał, ale też widzowie muszą mieć świadomość, że Tomek, e, no pomimo tego, że chodzi na tych stopach, to też odczuwa ten ból i, i nie jest w stanie, nie jest w stanie też no, cały czas chodzić.
No oczywiście,
To,
oczywiście, że odczuwa ten ból, no przecież on wszystko ma tam na wierzchu, tam nie ma skóry, no to jak, no to nawet jakby ktoś powiedział, że go to nie boli, to czy on by powiedział, że go to nie boli, to, to wiedziałbym, że kłamie, no.
no, no dokładnie, to można sobie wyobrazić. To,
To jest ból, no. Można się do takiego bólu tam w pewnym stopniu przyzwyczaić, ale, ale to nie zmienia faktu, że z rana boli, no na pewno boli z rana szczególnie.
no to widać, to widać jak cierpi. Nie? Nie wiem, no może coś tam będziemy próbowali. Chociaż wiem, że to jest trudna sytuacja, no ale, ale też nie chcemy przejść koło tego obojętnie. Nie chcemy tam nic obiecywać, nie chcemy nic tam e, deklarować się, bo tak jak z Tomkiem rozmawiałem, to, to przede wszystkim on musi sam po prostu chcieć.
Tak, tak, no tylko i wyłącznie, bo to wszystko od niego zależy, tak?
No, no dokładnie, jakieś tam...
Jak on nie będzie chciał, to nikt mu nie pomoże, no.
No przede wszystkim od tego powinien zacząć, uważam.
Dokładnie. Myślę, że ta stopa jest do uratowania jeszcze, no. Przede wszystkim sam w, w pewnym stopniu dba o to, tak, no. Już, już tyle czasu to ma, a jednak chodzi, także no, znam dużo ludzi, co, co bardzo szybko siadali na wózku albo, albo tracili nogi, no, bo nie dbali, tak.
No to jest ważne. Wykończyli się w ten sposób. No właśnie. No tutaj to, tu trzeba naprawdę mu przyznać, że, że jakoś daje radę z tym.
To tak samo, tak, on o nogi, ja tak samo o ręce, to, to wszystko tam czyści się, dusi, dezynfekuje, no bo trzeba to robić, dlatego że no, no nie chcemy się pozbyć rąk, nóg, tak.
No tak, no oczywiście, trzeba o to walczyć. Trzeba o to walczyć.
To mamy, tak, a więc no nie wyobrażam sobie bez ręki, czy tam Tomek bez nogi, no, no ciężko. Bez nogi to już w ogóle.
No dokładnie. Nie, nie, no ja, to, ja Tomkowi też mówiłem, że tutaj po prostu zrobi, powinien, powinien zrobić wszystko, żeby, żeby do tego nie dopuścić. Żeby on, on mówi, a jedna noga to już jest na straty. Ja mówię, Tomek, tak nie mów, bo, bo to po prostu tak jakbyś dawał przyzwolenie na to.
Chodzi, czarna się nie robi, chodzi, czarna się nie robi, czyli jeszcze zakażenie żadno tam nie idzie takie, żeby trzeba było ucinać, więc jeszcze śmiało wszystko można naprawić, tak?
No właśnie. No. Dokładnie, Patryk. Też tak uważam.
Tylko chcieć, no.
Dużo ludzi tu przychodzi.
No. Dzisiaj ciepło, także i się kręcą ludzie i bezdomni.
No dużo właśnie ludzi na ulicy też. Szedłem tutaj, jakaś kobieta tam mnie zaczepiła. Niemka. Niemka się pytała o, o pięćdziesiąt centów na kawę. Taka starsza pani.
No tutaj jest akurat bardzo dużo bezdomnych. Nawet takich, co byś nie powiedział, że bezdomni. <laughs> Także w ogóle skala jaka jest i ilu tutaj jest tych bezdomnych, to jest sam Polaków to tak, tutaj może akurat tu w tym miejscu nie ma aż tylu, ale, ale centrum miasta to jest naprawdę co drugi, nie?
Polaków? Bardzo dużo, nie? A gdzie najwięcej?
Alexanderplatz, Zoologische Garten, tak, jest mnóstwo Polaków, także.
Tam? A ty wcześniej gdzie byłeś, Patryk? Na, na jakiej dzielnicy?
Alexanderplatz, Zoologische Garten, tak, centrum też, nie?
Alexanderplatz. No ścisłe centrum, tak.
Tak, też taki epizod pół roku nad jeziorkiem sobie mieszkałem z kolegami, też fajnie.
Jak ciepło?
Tak, same wakacje, no.
No, to, to na pewno przyjemnie. No,
Fajny czas, wtedy jeszcze nie byłem uzależniony, także szczególnie miło to wspominam.
no tak w uzależnieniu to chyba dosyć krótko jesteś. Znaczy krótko, no nie można powiedzieć krótko, bo to już ile?
Dwa lata prawie, no w każdym bądź razie od tego czasu Nic ciekawego ani przyjemnego w moim życiu się nie dzieje, ani dziać raczej nie będzie, bo nie mam na nic czasu, tak. Wcześniej przynajmniej, o właśnie, nad jeziorko mogłem iść, na internet, do biblioteki, no wszędzie, a teraz nie mam na to po prostu czasu. Taka jest sytuacja.
Czyli cały czas pracujesz.
No. Niestety można tak to ująć, no.
No jest to jakiś tam no, no, rodzaj waszej pracy. No.
Tak, no, żyjąc na ulicy w taki sposób zarabiam pieniądze, czyli pracuję, tak. No.
A powiedz mi, Patryk, <clears throat> a ty nie myślisz właśnie o tym, żeby, bo, bo na pewno tobie było łatwiej z tym zakończyć, nie?
Chciałbym, chciałbym, chcę, ale sam, nie wiem, jakoś opadłem.
Chciałbyś, no.
Ośrodek zamknięty, tylko taką szansę widzę, nic więcej, nie?
No tak, no.
Tylko ośrodek zamknięty. Z ulicy nie dam rady, próbowałem. Zakończyło się klęską i to bardzo szybką. Szkoda gadać. Ale ośrodek zamknięty, wiem, że, że żeby po prostu wyczyścić się, nie? Że wyzerować, żeby, żebym już nie miał tej potrzeby, nie?
No wyzerować przede wszystkim.
To, to inaczej.
No, no, no to zupełnie inaczej. No. A powiedz mi, bo przed chwilą Tomek coś mówił, że gdzieś jakieś mieszkanie idzie obejrzeć. Wiesz coś o tym?
Tak, on wspominał, coś tam rozmawia, ja się w to nie wtrącam, bo on powiedział, że się tym zajmie. Tam nawet nie jedna opcja była pokoju. Myślimy coś na ten temat, bo to może i by naprawdę ułatwiło nam funkcjonowanie, tak? Mieć jednak ten dach nad głową, a, a te dziesięć euro dziennie więcej zrobić, żeby zapłacić za tą dobę spania, to, to myślę, że nie byłby problem.
No też tak uważam. Jeżeli by była taka możliwość, bo ja też rozmawiałem tutaj z ludźmi, pytałem i mówili, że bardzo ciężko znaleźć lokum w Berlinie i trzeba jakieś tam warunki spełniać, między innymi trzeba pracować.
No, przede wszystkim, no.
Tylko że to, z tego co wiem, to on jakąś tam propozycję dostał, nie? Rozmawia na ten temat. No nie wiem, po prostu ja nie chcę mu się w to wtrącać, żeby znowu nie było, że coś poszło nie tak przeze mnie. <laughs> Bo to zawsze, zawsze szuka, tak, jak coś pójdzie nie tak, to przez kogoś, no.
No tak, no, no Tomek jest specyficzny, to trzeba przyznać.
<laughs> Także
No, no po prostu nie lubi popełniać błędów. Albo uważa, że ich nie popełnia.
popełnia, ale nie popełnia, o tak. Popełnia, ale uważa, że ich nie popełnia, tak, w ten sposób.
No <laughs> właśnie.
<laughs>
Cały Tomek, cały Tomek.
Dokładnie. Dobry chłopak.
No ale tak, ma, ma, ma pozytywne takie cechy.
Dobry chłopak jest, nikt mi nie powie.
Da, da się lubić, da się lubić.
Tak. Już tyle czasu z, razem na co dzień, że, że człowiek się przyzwyczaił <laughs> już do tego. Wielu przychodzi, pyta po prostu, ja, y, jak to wygląda, jak wy wytrzymujecie razem, to tak, tak. Do wszystkiego się można przyzwyczaić, a, a to w rzeczywistości nie wygląda tak, jak inni widzą, o tak, w ten sposób.
No, jedni widzą w ten sposób, drudzy widzą w inny sposób. To jest, to jest tak już, że tego nie zmienisz.
A przede wszystkim mieć dobrego funfla, przyjaciela na ulicy, to dobra, dobra, dobra sprawa, bo nie jesteś jednak sam, tak?
No to jest na pewno duże wsparcie, nie?
I, i przede wszystkim jest to wsparcie. Dla mnie to jest ważne, zawsze potrzebowałem jakiegoś dobrego naprawdę od serca znajomego, z którym będę mógł pogadać i w ogóle, no ogólnie. No zawsze kogoś trzeba mieć wokół siebie, no.
No, człowiek jest, jest...
Sam, samotny, no nie, no sam, nie widzę siebie tak o, chodzącego po Berlinie samego i nie mieć się nawet do kogo odezwać, no. Ciężka sprawa.
Oczywiście, że tak. Człowiek jest przystosowany do życia w stadzie. I tutaj, no, tak samotność, no to, to później doskwiera.
Dokładnie, no. Ale są ludzie, którzy wolą być sami, no ale ja akurat nie. <laughs> Ja potrzebuję czasami tylko samotności, ale nie na długo, bo to znowu na łeb dostaję, także dobrze jest mieć kogoś przy sobie.
No, dokładnie. Też tak uważam.
<laughs> Nawet na ulicy.
W Polsce jaka pogoda teraz?
E, wiesz co, generalnie ja tu mieszkam niedaleko, no to, to jest taka sama tu ta pogoda. Bardziej, nie wiem, nie wiem jak tam jest w innych częściach kraju, ale u nas taka sama jest.
No bo tutaj to, to nawet w tym roku nawet zimy nie było. W Polsce była, nie?
No taka zima to, to, to bym też powiedział, że to nie była zima. Pamiętam prawdziwe zimy, gdzie, gdzie to...
No, no to ja też pamiętam. Jeszcze kilka lat temu, jak u siebie tam w Czarnym, to, to, to były te zimy, że śnieg to był śnieg. Mróz to mróz, a teraz klimat się zmienił.
No ja pamiętam w dwa tysiące dziesiątym to była taka, taka zima, która, która dała się we znaki.
No, po czterdzieści na minus.
No były takie, były takie noce. No.
Ale kolejna zima za nami, także przeżyliśmy ją. Zimno nie było, także powoli można, jak nie mieszkanie, to namiot szykować. <laughs>
A ty jak, Patryk, wolisz? Jak jest zimno, czy jak jest ciepło?
W sumie wolę wiosnę, o tak. Jak nie jest ani ciepło, ani zimno. Nie lubię, jak jest powyżej trzydziestu pięciu, czy tam jak jest no duszno, skwar taki. Nie lubię też, jak jest bardzo zimno. Takie myślę piętnaście, dwadzieścia max.
No, w zeszłym roku było, było ciepło, nie? W zeszłym roku i, i długo było ciepło.
No, ale na przykład dwa lata temu moim zdaniem było bardziej gorąco. W tamtym roku tak pamiętam było ok w sumie. Nie było takich dni gorących. Tutaj przynajmniej.
Mhm.
Takich, że naprawdę było bardzo gorąco.
Mhm. No dobrze, Patryk, to bardzo Ci dziękuję za rozmowę. Pozdrów widzów, bo tak widzowie też chcieli Ciebie zobaczyć.
Również, również dziękuję i pozdrawiam. Dawno się nie słyszeliśmy, nie widzieliśmy. <laughs> Także do następnego, pozdrawiam.
<laughs> Dokładnie. To pozdrawiamy z Berlina.